Jest piątek, pierwszy dzień lipca. Witam Państwa bardzo serdecznie na przedmeczowej konferencji prasowej poświęconej niedzielnemu spotkaniu Motor Lublin kontra For Nature Solutions Apator Toruń. Zanim przejdziemy do zadawania pytań, przypomnijmy sobie, jak spotkanie obu tych drużyn wyglądało na lubelskim torze.
Jak typujesz?
Nie mogę powiedzieć, ja tu jestem bezstronny, wyłącz to ci powiem na ucho. Dawaj, jedziemy panowie, jedziemy!
Witamy serdecznie na przedmeczowej konferencji prasowej. Są z nami trener lubelskiej drużyny Maciej Kuciapa oraz nasz zawodnik Wiktor Lampart.
Witam.
Pierwsze pytanie skierujemy do trenera lubelskiej drużyny. Trenerze, w niedzielę przed nami mecz z obecnie trzecią drużyną w tabeli. Czy jest jakiś większy stres przed takim spotkaniem, gdy spotykają się drużyny z czołówki tabeli, czy raczej podchodzicie do tego spotkania spokojnie?
To znaczy, no, przygotowujemy się jak normalnym tokiem. Dziś jeszcze odbywamy trening. Będą wszyscy zawodnicy oprócz Mikela, który jutro startuje w zawodach. Więc tak jak powiedziałem, przygotowujemy się tak jak do każdego kolejnego meczu. I mam nadzieję, że to spotkanie będzie na naszą stronę.
Wspomniał trener właśnie o Mikelu. Czy Mikel jest już w pełni sił, zdrowy i wszystko z jego dyspozycją jest już ok?
Jakby cały czas odczuwa jeszcze skutki z tego upadku, ale jest coraz lepiej. Jutro normalnie startuje i przez ten tydzień po meczu cały czas jeszcze kurował się, więc ta dyspozycja z tygodnia na tydzień na pewno będzie coraz lepsza.
Trenerze, 30 stopni pokazują prognozy pogody w niedzielę. Czy taka temperatura może bardzo przeszkadzać zawodnikom podczas meczu?
No na pewno jest to dość uciążliwe dla zawodników, dla motocyklów, no dla wszystkich, ale chłopcy jakby dzisiaj też trenujemy w godzinach meczu. Ostatnio też te temperatury były wysokie, chłopcy jakby przygotowują się w takich warunkach i będą pracować nad ustawieniami, nad motocykli w tych warunkach, żeby dograć to wszystko, więc no cóż, no mamy taką aurę, musimy sobie z tym poradzić.
Powrót Roberta Lamberta na lubelski tor, reprezentującego tym razem drużynę gości. Czy jest to coś, na co będzie trener uczulał naszych zawodników, aby uważać na tego zawodnika jakoś bardziej szczególnie?
No, drużyna z Torunia jest bardzo mocną drużyną i każdy z tych zawodników jest objeżdżony na każdym z torów na świecie, więc no nie będzie to łatwy mecz, ale to my będziemy u siebie i chłopcy wiedzą, co mają robić i tutaj jakoś specjalnie ich nie będę uczulał. Każda z drużyn w Ekstralidze jest naprawdę, prezentuje wysoki poziom.
Zadam jeszcze takie tradycyjne pytanie z naszych konferencji prasowych. Czy mecz ma status meczu zagrożonego?
Do tej pory jeszcze nie.
Dobrze. Na razie tyle. Dziękujemy trenerowi. Przechodzimy do pytań do Wiktora Lamparta. Wiktor, niedzielne spotkanie przed nami. Tak jak mówiłem, przyjeżdża do Lublina trzecia drużyna w ligowej tabeli. Czy przygotowujesz się jakoś specjalnie na to spotkanie?
Tak, dzisiaj mamy trening. No co, w sumie potrenujemy. W tym tygodniu mieliśmy kilka zawodów jeszcze oprócz tego i tak w sumie poza tym to nie ma nic specjalnego.
Właśnie tak jak wspomniałeś, kilka zawodów było, jest już za tobą w ubiegłym tygodniu. Czy taka częstotliwość startu wpływa w jakikolwiek sposób na twoją dyspozycję?
Myślę, że wpływa dobrze, bo wtedy czuję się bardziej wjeżdżony w motocykl i jakby bardziej obyty z tym motocyklem, ale myślę, że na plus.
Czy jest coś, co w ostatnich meczach, treningach testowałeś, jeśli chodzi o swoje motocykle, ustawienia silnika, cokolwiek, czy poczyniasz jakieś zmiany sprzętowe?
Tak, cały czas testujemy różne przełożenia, ustawienia i myślę, że na dobre.
Jeśli chodzi o silniki, cały czas korzystasz z tych samych jednostek.
Tak, cały czas.
Dobrze. Wiktor, tak jak mówiłem, trzecia drużyna w tabeli przyjeżdża w niedzielę do Lublina. Powiedz mi, zawodnik ubrany w kevlar przy 30 stopniach na dworze, jest to duże wyzwanie?
Znaczy, no już kilka razy w sumie różni ludzie się mnie o to pytali, ale nie wiem, ja jakoś tak strasznie się tak nie gotuję w tym kewlarze. Jakoś ta bielizna termoaktywna, nie wiem, no wiadomo, jest ciepło, ale nie jest jakoś tak, nie wiem, że się, ja przynajmniej nie mam tak, że zdycham, że tak powiem.
Rozumiem. Powiedz mi proszę, jeśli chodzi o motocykle, czy motocykle zachowują się zupełnie inaczej w takiej temperaturze niż przy około 20 stopniach Celsjusza?
No myślę, że tak, zachowują się inaczej, są słabsze.
Musicie nad nim jakoś szczególnie pracować?
No trzeba po prostu dostosować się do tego, co jest.
Dobrze. Wracamy jeszcze do pytań do trenera. Trenerze, pytanie, czy jeśli chodzi o zestawienie par na to spotkanie, nie zmieniło się, czy wprowadziliście razem z Jackiem Ziółkowskim jakieś korekty względem ostatniego meczu?
Nie, nie zmieniło się. Startujemy tak jak ostatnio startowaliśmy u siebie, więc pozostaje skład bez zmian.
Wszyscy zawodnicy są w pełni zdrowia?
Tak, wszyscy są pełni zdrowia, tak jak mówiłem wcześniej. Meldują się dzisiaj jeszcze na treningu przedmeczowym, oprócz Mikela.
Wróćmy jeszcze na chwilkę do ostatniego ligowego spotkania z Unią Leszno. Było to ciężkie spotkanie dla was, ale wygrane, zasłużenie wygrane. Trenerze, czy rozmawialiście po każdej z serii, co należy zmieniać, aby to spotkanie finalnie wygrać?
Oczywiście są takie rozmowy w przerwach między kosmetyką toru i chłopcy jakby wymieniają uwagi na temat ustawień, na temat jak się zachowuje tor i wiadomo, każdy to dostosowuje do siebie i tak wygląda właśnie praca, która daje ten efekt w postaci zwycięstwa.
Bardzo dziękujemy. To tyle pytań do przedstawicieli lubelskiej drużyny. Poprosimy jeszcze o wypowiedź trenera naszych gości, Roberta Sawina.
Dobra, i teraz przed siebie mikrofon, dobra? Oczywiście. Pan Robert Sawina. Panie Robercie, jesteśmy przed meczem wyjazdowym, jedziemy do Lublina. Ostatnie dwa mecze u siebie no dały dużo spokoju, awans w tabeli, jesteśmy obecnie na trzecim miejscu.
Witam serdecznie. Tak, Mamy troszkę oddechu. Z pewnością bardzo dobre występy juniorów napawają optymizmem, jeśli chodzi o kolejne mecze. Mamy dwóch bardzo dobrze punktujących zawodników, mam tu na myśli Lamberta i Dudka. I potrzebujemy tylko ustabilizowania formy na poziomie 8-10 punktów Przedpełskiego i Holdera i myślę, że będziemy kompletną drużyną.
No właśnie, jedziemy teraz do Jaskini Lwa, mimo że jedziemy akurat nie do Lwa, tylko do Koziołków. Będzie bardzo ciężki mecz, no ale mimo wszystko ostatnie występy napawają optymizmem, że można tam powalczyć.
Dokładnie tak. Jedziemy oczywiście po to, żeby zwyciężyć w tym spotkaniu. Mamy nadzieję, że to będzie nasz doskonały mecz, a w przypadku Lublina troszkę słabszy, także liczmy na to, że powalczymy o zwycięstwo.
Oczywiście w Lublinie da radę wyprzedzać, oglądaliśmy to niejednokrotnie, no ale sama drużyna z Lublina pokazuje, że ma bardzo dobre starty, czego nam brakuje. Czy pracowaliście nad tym, czy w ogóle jest to w trakcie sezonu do dopracowania, czy po prostu to jest kwestia dnia i chłopacy mogą równie dobrze, tak dobrze startować jak miejscowi?
Najlepszym treningiem jest z pewnością udział w zawodach, a więc my cały czas startujemy. Mam tu na myśli przede wszystkim juniorów, którzy jadą praktycznie 3 dni w tygodniu, jeśli chodzi o zawody młodzieżowe. Także tutaj na pewno dzieje się bardzo, bardzo dużo w ich przypadku. Seniorzy, wydaje mi się, że są w takim środku sezonu, gdzie oczywiście muszą dawkować ten swój udział, jeśli chodzi o treningi. Także myślę, że po dobrym spotkaniu w Grudziądzu uważam, że bardzo, bardzo podobny tor, jeśli chodzi o Lublin, właśnie jest w Grudziądzu, także myślę, że jesteśmy przygotowani na tego typu spotkanie. Bardzo dobrze tam startowali i Holder, i Lambert, i Dudek. Przedpełski też w wyścigu 14 zagwarantował nam, tak prawdę powiedziawszy, zwycięstwo. Także liczę na to, że w tym spotkaniu w Lublinie będzie dobrze.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To koniec przedmeczowej konferencji prasowej. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za obecność. Już w najbliższą niedzielę widzimy i słyszymy się na Stadionie Miejskim przy Alejach Zygmuntowskich, gdzie Motor Lublin o godzinie 16:30 podejmować będzie For Nature Solution Apator Toruń. Do zobaczenia na Z5, niedziela 16:30.